Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z sezonu 19 rundy trzeciej grupy I do Iglo, która została rozegrana między Grzegorzem kamieniami czarnymi a Picyrem kamieniami białymi. Grę wygrał Grzegorz, aczkolwiek biały miał całkiem sporo szans na zwycięstwo i przy odrobinie umiejętności, odrobinie szczęścia mógłby tę grę doprowadzić do zwycięskiego końca. W związku z czym warto zobaczyć, co tu się nam wydarzyło. Fuseki było tyle ciekawe, że obydwaj gracze podzielili planszę po pół na dwie wielkie strefy wpływu, a to dzielenie zaczęło się od tego oto ruchu, który to ja prawdopodobnie jednak zagrałbym przy narożniku, czy to tutaj, czy to gdzieś tutaj. Z tej przyczyny, że w ten sposób no jednak my tu zabieramy co nieco mniej niż gdybyśmy jednak dodali dodatkowy kamień w rogu. W ten sposób no tak zaczynamy troszkę przedwcześnie budować mojo, które jeszcze nie jest domknięte z najważniejszych stron, czyli przede wszystkim gdzieś tutaj, ponieważ w pewnym momencie może się okazać, że to, co tworzymy tutaj, zostanie bardzo łatwo zniwelowane. Czarny jednak uzyskał szansę powrotu. No i teraz dla niedoświadczonego zawodnika może się wydawać, że taka sytuacja jest bardzo korzystna dla czarnych, ponieważ biały ma tylko jedną bandę, prawda? Wydaje się, a czarny ma tak jakby dwie bandy, więc teoretycznie jest 2 do 1 dla czarnego. No ale jednak musimy pamiętać o tym, że biały ma cały czas dużo inwazji i dużo przestrzeni wolnych, prawda? Ponieważ tutaj gdzieś biały może zainwadować, gdzieś tutaj albo gdzieś tutaj. Czarny ma jednak dosyć dużo dziur, ale biały decyduje się na takie solidne, bardzo, bardzo solidne rozwijanie się od swoich grup. To nawet wydaje mi się mogło, że nawet jest ono troszeczkę zbyt powolne, no ale za to kosztem jakiejś tam szybkości gry stawiamy na budowanie silnych kształtów. Czarny jednak zdążył się rozwinąć w górnym prawym rogu, więc jego góra wydaje się teraz być już bardzo silna, zwłaszcza że ma tutaj jeszcze dwa wspierające kamienie.
Biały natomiast nareszcie zdołał wskoczyć do rogu. I teraz właśnie widzimy, że czarny raczej wolałby ten kamień mieć gdzieś w tym miejscu. Tam byłby bardziej efektywny, ponieważ biały ruchem tam w okolicach F15, F14 zdobyłby mniej niż takim ruchem, który jednak pozwala dosyć mocno zaatakować ten narożnik prawy dolny, prawda? Czarny wybiera szerokie rozwinięcie. I znowu czarny postanowił za wszelką cenę otoczyć 12 punktów terytorium. Czy 12 punktów to odpowiednia cena za dwa wczesne ruchy w tej strefie? No moim zdaniem to jest za mała cena. A biały wykorzystuje to do poważnego tutaj jakby nadszarpnięcia pozycji czarnego. W tym sensie, że tam, gdzie jednak ten róg miał być pierwotnie strefą czarnego, prawda? To miał należeć do czarnego, a teraz wychodzi, że lokalnie to przewagę tu ma biały. Oczywiście czarny ma dwa kamienie na trzeciej linii, więc zginąć to tu nie zginie, no ale punktów za chwilę to też tam raczej nie będzie. Tutaj wprawdzie czarny zamyka narożnik, fajnie. Aczkolwiek w dalszej części gry wydarzyło się coś niedobrego z perspektywy czarnego, ponieważ ta strata była zdecydowanie zbyt duża. Teraz jednak po czymś takim czarny powinien się był tutaj gdzieś połączyć. Biały go tu przecież nie rozetnie. Czarny cały czas ma wszystkie kamienie połączone. Natomiast po tej wymianie czarny nic nie zyskuje tak naprawdę, czy zyskuje tam bardzo, bardzo niewiele. A strata tego kamienia jest bardzo przykra, ponieważ wychodzi na to, że róg teraz znowu staje się domeną białego. A jak wiemy, rogi w naszej grze są najcenniejsze. No i jeszcze czarny wychodzi w gotę. Biały więc ma sentę, ma róg, no i na ten moment moim zdaniem biały wygrywa, ponieważ tutaj czarny ma jednak zbyt wiele dziur, aby to wszystko był w stanie otoczyć. Ta pozycja wygląda solidniej niż pozycja czarnego. Tutaj AI, jeżeli popatrzycie, AI sugeruje nawet głębszą inwazję gdzieś tutaj, ponieważ nawet jeżeli czarny będzie odcinał tę grupę, to biały cały czas ma tutaj takie dosyć nieprzyjemne wrzutki z perspektywy czarnego, które powinny doprowadzić do utworzenia przynajmniej jednej żywej grupy. A cokolwiek tam białemu przeżyje, powinno dać mu wystarczająco dużo punktów do wygrania tej gry. Biały jednak zagrał w nieco inny sposób.
No czarny to chyba jednak wolałby zagrać gdzieś tutaj i zacząć, no jednak otaczać to, na co już ma wpływ. Czarny chyba zapomniał, że gra w Go jest grą w otaczanie. Natomiast te ruchy nie otaczają zbyt wiele, a już na pewno ten gen. Ten gen jako najbardziej centralny punkt jest też punktem, który jest najtrudniejszy do otoczenia. W związku z czym ten ruch jest ruchem takim czysto destrukcyjnym. No ja rozumiem, że czarny zapewne obawiał się takiego scenariusza, ale czarny tak po prostu skacze tu. I nadal punkty białego to jest tutaj wcale nie są jakoś specjalnie skonsolidowane. To też biały kontynuuje swój postęp w głąb powolutku takiego rozpadającego się mojo czarnego. Tutaj prawdopodobnie biały mógł nawet właśnie troszkę znowu ostrzej zagrać, bo jak czarny będzie grać tak, no to znowu my sobie lekko jakoś tam skaczemy, czy to tak, czy to właśnie może nawet tutaj. Po prostu czarny ma tutaj za dużo dziur i którąś z tych dziur w końcu biały wyeksploatuje tak, że czarny nie będzie w stanie tam wszystkiego pozabijać lokalnie. No ale dobra. Tutaj myślę, że biały jednak mógł zagrać tak troszeczkę solidniej, bo po tym jak zobaczymy w dalszej części gry te cięcia tej, może lepiej pokażemy tak, cięcia w tej i w tej okolicy w końcu okazały się dla białego zbyt poważne. A tak ten kształt no właśnie jest taką podwójną kejmą, która jest podwójnie rozcinalna. Więc takich kształtów musimy jednak unikać. Ja bym właśnie wolał coś takiego prawdopodobnie. Ale dobra, gramy dalej. Ten ruch, no właśnie, to jest konsekwencja tego, że gramy takie nie do końca przemyślane kształty. Gdybyśmy mieli coś takiego, gdybyśmy mieli coś takiego i teraz czarny by zagrał tak, to widzimy, że te kamienie całkiem sympatycznie współpracują ze sobą. Jeżeli teraz dogramy sobie na przykład, powiedzmy, nie wiem, kamień, no nawet załóżmy, że tutaj, to wydaje mi się, że teraz potencjał rozcinania dla czarnego, z perspektywy czarnego, jest o wiele trudniejszy. Tak natomiast, tak jak wyszło w grze, moim zdaniem tutaj ten kształt z pozycji białego jest troszeczkę przekoncentrowany. Jest gdzieś tutaj za dużo kamieni, które wywierają zbyt mały rezultat. Są one po prostu nieefektywne i czarny zyskuje szansę do przejęcia inicjatywy. No jeżeli gramy takie dość lokalne ruchy, czarny Czarny nie inwaduje jakoś mocno, ale biały daje mu szansę na rozcięcie się. Ja bym jako biały prawdopodobnie jednak spróbował zagrać coś takiego i zobaczę, jaka będzie reakcja czarnego. Czy to taka, czy też może nawet taka. Możliwości jest dużo, aczkolwiek każda z tych możliwości powinna pozwolić na uniknięcie tego późniejszego cięcia, które się okazało dosyć bolesne dla białego. Ono było niepotrzebne. No cóż, czarny się strasznie uparł, żeby walczyć o to centrum. No ja tej walki nie rozumiem, bo tak jak mówiłem, no jednak biały ma tutaj ograniczony potencjał. No dobra, teraz czarnemu co prawda będzie potem łatwiej wejść w tę stronę, no to dobra, ale nadal biały może wejść dla przykładu jakoś, przepraszam, biały może sobie jakoś tak wejść w pewnym momencie, biały może też tutaj zacząć coś otaczać. Moim zdaniem ten ruch w F10, cała ta seria ruchów wokół centrum jest taka no, średnio efektywna. Biały gra na piątej linii. Nie wiem, czy to nie jest tak troszeczkę jednak zbyt chciwe, zbyt łapczywe, ponieważ czarny cały czas ma tutaj jakieś takie zagrania. No nie wiem, czy akurat takie, chociaż czysto teoretycznie, kto wie, może takie coś nawet by czarnemu pasowało. Trudno powiedzieć. Co by się nie działo, to w tej fazie gry ja bym jeszcze wolał zagrać na czwartej linii dla bezpieczeństwa, żeby uniknąć jakichś tam potencjalnych nieprzyjemnych cięć czy inwazji. Piąta linia to już jest taki wysoki ruch, z którego potem mogą wyrosnąć jakieś nieprzyjemności. Dobra, czarny grozi, biały się rozwija, czarny już powolutku gra josę. No w porządku. Dobra, o ile ta wymiana... Tutaj przede wszystkim biały chyba powinien jednak zagrać w taki sposób, aby uniknąć późniejszych cięć, ale to już tam jest drobiazg. O ile tutaj, no jeszcze jakby rozumiem, dlaczego biały odpowiada, o tyle teraz ta odpowiedź białego dla mnie nie jest zrozumiała. Niech biały wróci tutaj i zalepi tę słabość, która jest bardziej paląca moim zdaniem. Niech biały może zacznie robić tutaj jakieś wesołe rzeczy. Może tutaj, dlaczego by nie? Niech biały nie gra ruchu, który ratuje jeden kamień, bo uratowanie jednego kamienia może w pewnym momencie doprowadzić nas do większej straty. Znowu, dobra, dopóki czarny odpowiada, to jest fajnie. Ale ten ruch jest ruchem w bardzo takim poważnej wody. To jest już bardzo późnej jose. Takich ruchów nie gramy w tak wczesnym momencie jak 58 ruch. To jest ruch na 158 ruch. To jest ruch na 100 ruchów później. Tak jak mówię, mamy dużo, dużo ciekawszych ruchów na planszy. Mamy dużo ważniejszych stref na planszy. Nie chcemy teraz walczyć o tę strefę niewielką, jeżeli mamy tutaj o wiele, wiele ciekawsze strefy, tak? G2 powinien być w tym momencie jednym z naszych ostatnich rozwiązań, a nie tym, który wybieramy jako pierwsze. No właśnie, tak czy siak wychodzi na to, właśnie na to, o czym mówiłem. Centrum jest najtrudniejsze do otoczenia. Widzimy, że łatwo je zniszczyć, ale trudno je zbudować. Czarny bez większego wysiłku sobie tam wchodzi, a biały go goni, nie bardzo widzieć po co. Teraz z kolei biały się uwziął na ten jeden kamień i próbuje go za wszelką cenę zabrać, nawet za cenę większych strat. Jak już czarny przedarł się przez nasze centrum, no trudno. Niczego nam nie zabił, niczego wielkiego nie zabrał. Musimy to przyjąć z godnością i zacząć grać w ważniejszych strefach naszej planszy. Przede wszystkim ten prawy górny róg wydaje mi się być najważniejszy na planszy. No ale tak jak mówiłem, być może zalepienie tej dziury też przyniesie nam sporo profitu. Ale to na pewno nie jest moment na takie ruchy, ponieważ czarny, właśnie jak widzimy, ma tu nieprzyjemne bardzo cięcia. I teraz zobaczmy, no, co się wydarzyło. Zabraliśmy to, a straciliśmy to, wydaje się. No oczywiście może nie, że straciliśmy, ponieważ jak wiemy, potem tam powstała żywa grupa, no ale tak czy siak, no to cięcie na O12 naprawdę nie wygląda zbyt fajnie. Zamiast tego ruchu, no mogliśmy chociaż zagrać, nie wiem, no już nawet tak zagrajmy, żeby po pierwsze pójść krok dalej w kierunku strefy wpływu czarnego, a po drugie, żeby uniknąć cięcia, które nam tutaj grozi. A tak to co? Bierzemy jeden kamień z przyległościami, a tracimy o wiele, o wiele, o wiele więcej. Można było jeszcze ewentualnie rozważyć jakąś taką obronę. Chociaż tak to chyba nie damy rady akurat.
No nie wiem, tak czy siak wygląda to trochę nieprzyjemnie, w związku z czym no to jest właśnie przykład na to, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Bo jak to cięcie się już wydarzyło, no to widzimy, że mamy spory problem. Jak sobie z nim poradzić. No jest jeszcze opcja oczywiście, żeby zacząć grać jakoś tak. I potem ewentualnie jakoś tak się próbować tam rozbić po tym wpływie czarnego, chociaż tak czy siak ta strata jest dla nas nieprzyjemna, bo już nie mamy jak tam wejść, a czarny tam otacza dużo, wydaje się, że być może nawet za dużo punktów. Od tego momentu, od tej utraty, sekundka, tak, wydaje mi się, że od tej utraty czarny wraca do przewagi. No dobra, po tej stracie czarny odzyskuje inicjatywę. My jako biały no znowu gramy josę, no bo znowu walczymy o jakieś niewielkie punkty, podczas kiedy czarny ma szansę zabrać znacznie więcej. Tutaj może akurat to nie jest sekwencja, która daje czarnym jakiś ogromny profit, no ale ten ruch jest już bardzo ważny, ponieważ teraz wychodzi na to, że ta grupa została odcięta i musi ona samodzielnie zadbać o życie, co prawdopodobnie powinna zacząć robić już teraz za pomocą takich oto ruchów. Ponieważ teraz, nawet jeżeli czarny wejdzie tak, to biały po prostu gra tak i wydaje się, że czarny raczej nie ma za bardzo jeszcze sposobu, żeby zabić tamtę grupę wrogu. W taki natomiast sposób biały sam się prosi o kłopoty, bo tam, gdzie czarny gra jeden ruch, biały musi zagrać dwa ruchy. Biały nie jest w stanie zalepić dwóch dziur naraz i gra takie no bardzo, bardzo niestabilne kształty, które mogą się zakończyć dużymi problemami dla białego w pewnym momencie. Bo będzie tak, tak i tak jak potem wyszło zresztą w grze, może się okazać, że biały ma tu spore problemy z przeżyciem.
Nawet tutaj myślę, że właśnie albo wracamy się do tego i tak to już po prostu no jakoś przebolejemy tę stratę. Nawet jakoś tak będzie, bo my po prostu wracamy się tutaj, no i gra się toczy dalej. Natomiast w grze biały tutaj no właśnie za dużo chce obronić i to się potem trochę może źle skończyć. Tutaj czarny myślę, że nie musiał się łączyć w taki sposób. Czarny mógł grać, nie wiem, albo na przykład tutaj się dobronić, żeby potem nie było tu już absolutnie żadnych problemów. Może czarny mógł tutaj jakieś duże jose zagrać, ponieważ no tak powolutku idziemy do jose, albo przede wszystkim niech czarny właśnie zacznie grać już tutaj, prawda? Bo skoro ta grupa jest, jak wiemy, słabawa, to wykorzystajmy tę słabość i spróbujmy tę grupę dobić, bo to jest dobry moment. A jeżeli zagramy tak, to biały sobie może dograć tak i tracimy szansę. Więc idźmy za krwią, grajmy tam, gdzie rzeczywiście mamy szansę uzyskać najlepszy lokalny rezultat, ponieważ wydaje mi się, że tutaj to cięcie nie jest jakoś straszliwym problemem z perspektywy czarnego. Tak, nie wiem, co by się tutaj wydarzyło, ale cokolwiek się nie wydarzyło, czarny raczej wyjdzie z tego obronną ręką. Moim zdaniem biały tutaj nie ma za bardzo szans na cięcie, a może wszystkim zginąć. To też ten ruch jest moim zdaniem dosyć pasywny. No cóż, biały jednak wrócił. Na razie wydaje się być żywy. Lokalnie wydaje się być rozwiązane. No i tak, biały próbuje coś tu zmajstrować, ale ma za mało oddechów. I nie bardzo ma pomysł, co z tym zrobić. No trzeba chyba jednak inwadować do rogu. Zacząć grać coś takiego, bo jeżeli mamy tutaj szansę na życie, to największe szanse na przeżycie są właśnie w narożniku. Natomiast szanse na przeżycie tą grupą są jednak dosyć niewielkie, ponieważ czarny tak naprawdę powinien teraz zagrać tutaj. I ten ruch prawdopodobnie wyjaśnia całą dyskusję na temat statusu tej grupy, ponieważ ta grupa jest już po prostu martwa. I ja osobiście nie widzę sposobu, w jaki sposób ta grupa miałaby ożyć. Moim zdaniem teraz wszystkie te punkty należą już do czarnego. I białemu tutaj będzie bardzo ciężko cokolwiek zagrać. Biały chyba powinien od razu tutaj grać i jeszcze próbować coś tam zmajstrować. Tak, no znowu, rozszerzamy się w kierunku kamienia czarnego. Nadal nie ma tu miejsca na życie. <laughs> Tak, zagrajmy. Dobijmy już te kamienie. Zostawmy im jak najmniej przestrzeni, ponieważ tak, prosimy się tylko o kłopoty. No i teraz to gramy przede wszystkim jakoś, czy to tak, czy to tak, no może nie tak, ale jakoś tak, czy to tak. Nie łączymy się, ponieważ to łączenie nam niczego nie daje. Stwarza nam ono, jak widzimy, bardzo duże problemy, bo ten czarny kamień teraz jest w opałach i może za chwilę się okazać, że grupa białego, która miała być martwa, nagle w magiczny sposób ożyje. Zwłaszcza, że biały mógł jeszcze tak zagrać. I teraz to już chyba tym bardziej biały można nawet tak spróbować zagrać. I teraz już czarnemu będzie o wiele ciężej to wszystko pozabijać. No oczywiście są takie rzeczy. Aczkolwiek no nie dzieje się dla czarnego dobrze. Biały oddaje trzy kamienie, no ale w zamian ma żywą grupę. A więc to, co miało być wielkim zwycięstwem czarnego, nagle się przeradza w straszliwą stratę. To nie tak miało wyglądać. Teraz znowu to biały wygrywa, chociaż czarny spokojnie mógł to zabić. Miał to parę szans, ale no niestety nie zauważył tego i teraz może już tylko minimalizować rozmiary swojej tragedii. Niedobrze. Biały przeżył tam, gdzie teoretycznie przeżyć nie miał prawa. To nie tak miało wyglądać. Jeszcze tutaj czarny daje kamień, który to kamień no, mogliśmy wykorzystać chociażby na zabicie tego, tak? Zagramy tak, albo nawet tak. No i nadal nie dzieje się tutaj nic nadzwyczajnego. To nie jest żadna wielka strata. No a teraz biały się tu bezpardonowo rozpycha. I właśnie, co tu się wydarzyło? Po pierwsze, dlaczego biały do jasnej ciasnej nie zagrał tak? Czy biały się obawia takich ruchów? Bezpodstawnie. Czy biały się może obawia takich ruchów? No też bezpodstawnie, bo tutaj nic, absolutnie nic nie działa. Gdyby biały zagrał po prostu w B19, to byłby to koniec dyskusji, grupa byłaby żywa i biały po prostu wygrał grę. Ten ruch jest ruchem kończącym grę na korzyść białego, moim zdaniem. Niestety tego ruchu zabrakło. No i czarny teraz to tak w ogóle mógł... Dobra. Tak niby jeszcze biały przeżywa. Bo będzie albo tak, albo tak. Więc okej, to jest żywa biała grupa.
Aczkolwiek biały znowu, biały gra tutaj, to jest kluczowy punkt tego kształtu. Jeżeli czarny gra tu, biały gra tu, czarny gra tu, biały gra tu, nawet niech sobie czarny dogra tu, biały i tak zdąży to zabić. Więc co by się nie działo, białemu bardzo zabrakło tego ruchu w B19. Gra takie rzeczy, no i tu się przeliczył. I to było przeliczenie, które kosztowało go grę, bo tutaj czarny ma jeden oddech więcej, zdąża z zabiciem. No i cóż, no i znowu gra, która miała być wygrana, staje się grą przegraną. Straszna szkoda. I biały zostaje z jednooką grupą. To nie tak miało wyglądać. Od tego momentu gra się już zasadniczo wielce nie zmieniła. Dogrywamy Josę. I gra się zakończyła takim dosyć niewielkim, ale jednak wystarczającym zwycięstwem czarnego, który to czarny najpierw stracił w niepotrzebny sposób tę grupę, żeby potem w równie wesoły sposób tę oto grupę zabić. Więc nastąpiła wymiana. Biały przegrał, a przegrał dlaczego? Przegrał dlatego, że zbyt późno zorientował się, że jednak musi kontynuować inwazję w prawy górny róg czarnego. To, co pierwotnie jednak czarny miał, powinien był stracić. Tutaj prawdopodobnie gdzieś w toku tych wszystkich sekwencji biały roztrwonił. Tak? Biały tutaj podjął szereg takich złych, wolnych decyzji właśnie w okolicach tak 50-60 ruchu, ponieważ biały wygrywał, moim zdaniem. Biały tutaj miał solidniejsze kształty, biały mógł spokojnie się połączyć, czy to właśnie gdzieś właśnie tu, gdzieś tu. Mógł uniknąć tych wszystkich problemów, które narosły w późniejszej części gry. No niestety wyszło jak wyszło. Czarny tutaj widocznie doświadczeniem pokonał białego, chwała mu za to. W związku z czym gra mogła się potoczyć zupełnie inaczej. Obu graczom w takim razie gratuluję walki, życzę powodzenia w dalszych grach, a ja dziękuję za wysłuchanie komentarza. W razie dalszych pytań zachęcam do kontaktu. Cześć!